Panu to rozwiązanie, że Unia Europejska ma gwarantować pożyczkę dla Ukrainy?
No marzyłem o tym kredycie po prostu. No. Po prostu marzyłem, bo proszę Państwa, to jest takie...
90 miliardów, to tylko wyjaśnij mi dwa słowa. 90 miliardów złotych ma pójść na pomoc dla Ukrainy, na odbudowę, na wsparcie. I to jest takie założenie, jeżeli Rosjanie nie wypłacą reparacji Ukrainie, to będzie to pożyczy Unia Europejska, a Ukraińcy będą mogli gwarantować tę pożyczkę spłatą, naruszając, mówiąc krótko, pieniądze, które są zamrożone, rosyjskie pieniądze, rosyjskie środki.
No tak, ale kolega poseł z Platformy Obywatelskiej z Europarlamentu, pan Halicki, że to nie jest tak z tą wypłatą, że to miało być 400 miliardów, a nie 90.
Chciał z góry.
Ja rozumiem, że te 90 miliardów euro dla Ukrainy to jest jak splunąć po prostu, to jest na nic. Co im pomoże?
Znaczy za mało, tak?
To oczywiste, no to jest coś leczą, tylko nie chcą powiedzieć co. Ja wiem, że Zełenski mówi, że jeszcze parę dni i Ukrainy nie będzie, bo my nie mamy czym płacić żołnierzom żołdu nawet. Więc być może jest to zaliczka na poczet, ale jeżeli my nie bierzemy udziału w odbudowie, to hipokryzja całej tej pożyczki polega na tym, że ona jest na odbudowę, a zostanie zużyta na egzystencjalne działanie Ukrainy. Oni po prostu chcą za to przeżyć.
A pana zdaniem? Mhm.
Natomiast Ukraina przecież produkuje wszystko, sprzedają, a pieniędzy nie mają.
No trudno im się dziwić.
No ciekawe, bo na przykład deficyt państwa mają dwa razy mniejszy jak Polska.
A pana zdaniem, no bo też jest mniejsza gospodarka, ale jest pytanie następujące, czy pana zdaniem rzeczywiście jest przesądzone, że Polacy nie będą, że polskie przedsiębiorstwa, polskie firmy nie będą brać udziału w odbudowie Ukrainy?
Myślę, że jako pośrednicy, bo Niemcy założą sytuację taką, że oni decydują o tym i oni tutaj w tej sprawie, dlatego Amerykanie się denerwują, chcą być pionierami tej odbudowy i oni będą zatrudniali zapewne Polaków i będą na tym zarabiać, no, jak zwykle zresztą. Więc myślę sobie, że my żeśmy coś tutaj bardzo mocnego przegapili i niestety, ale tutaj obwiniam też i prezydenta Andrzeja Dudę i ten Polskie za waszą i naszą, bowiem nie myśleliśmy o naszych interesach. No wiadomo, nie ma czego żałować. Polacy stanęli na wysokości zadania i nie chodzi o to, czy nam ktoś dziękuje, czy nie, bo nie chodzi o to, tylko chodzi o to, jak się nas potem traktuje. I szczerze powiem, to doświadczenie jest dość przykre dla nas.
Doświadczenie z Ukrainą.
Z Ukrainą dość przykre. Tak delikatnie mówiąc, bo już nie chcę, święta idą i tak dalej.
To zostawmy ten temat.
Mnóstwo Ukraińców u nas pracuje. I im wielki szacunek, że oni nie przyjechali tu na socjal, tylko tu pracować. I to jest około miliona ludzi. Niech pracują. Jak chcą być Polakami, niech będą Polakami. Natomiast Polska nie może finansować życia dwóch narodów.
No.